Siema. Punkt A minus 2 minus 1 i punkt B 2 i 2 są wierzchołkami trójkąta równobocznego ABC. Jaką miarę ma jego wysokość? Jakbyśmy sobie narysowali układ współrzędnych oraz zaznaczyli dane punkty, to widzimy, że ten odcinek wyglądałby w ten sposób. Używając wzoru na długość odcinka, jesteśmy w stanie policzyć, jaka będzie jego długość. A więc musimy napisać, że odcinek AB to duży pierwiastek i teraz widzimy, że musimy od siebie odjąć dwie współrzędne x, czyli 2 odjąć odjąć 2 to plus 2 do kwadratu, plus 2 dodać 1 do kwadratu. Czyli nasz odcinek AB to będzie duży pierwiastek, a pod pierwiastkiem 2 plus 2 to 4, do kwadratu to 16. I tutaj 2 plus 1 to 3, do kwadratu to plus 9. Czyli razem pierwiastek z 25, czyli równo 5. Teraz, znając długość boku trójkąta równobocznego, możemy tą wartość podłożyć pod wzór na jego wysokość. Czyli wysokość to za a podkładamy nasze 5 pierwiastków z 3 na 2. Chcesz się nauczyć matmy? Nie obserwuj.